Elo, elo, witam was w, w po raz czwarty. Nagrywam to, się naprawdę wkurzyłem. E, Za, za drugim razem tego, za pierwszym razem mi nie wyszło, bo przez przypadek e, e, kliknąłem delete video, później za drugim razem w zasadzie miałem już prawie dziesięć minut nagrywania i oczywiście przez przypadek usunąłem, za trzecim razem w ogóle mi się coś nie, nie chciało nagrywać i teraz już czwarty raz jest, kiedy to nagrałem. No te, szczerze już mi się nawet odechciało <laughs> nagrywać, ale muszę ten odcinek e, nagrać, ile będzie. No to tak, ogólnie te, te, to wideo e, s-, dla, dlatego czwarty raz to wideo będzie miało z pięć minut może i tyle, ewentualnie trochę więcej, bo, bo się już wkurzyłem, tyle już powiedziałem i tak dalej i, i oczywiście e, typowo przez przypadek musiałem kliknąć właśnie nie to, co trzeba, trzeba było i postaram się teraz nie ginąć, bo e, za, zaś, zaś za drugim razem właśnie jak było na, najwięcej już na, na nagrane, to e, chyba z dziesięć albo piętnaście razy zdążyłem za, za, za e, reklamę zginąć i reklamę e, puścić, więc dobrze, że przynajmniej tego teraz nie widzicie. Ogólnie teraz już, już nie będę ta, tak latał i, i ginął cały czas, po prostu ten. Ogólnie tego, ogólnie w sprawach wideo to e, w filmiku to e, lajkujcie, subujcie oczywiście z dzwoneczkiem, udostępniajcie innym, żeby, e, żeby, żeby, żeby widzieli. I możecie też pisać w komentarzu, co, co byście chcieli następ-, następne, żeby, żeby, żebym nagrał do... E, macie czas do, do, do poniedziałku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Nie, przepraszam, e, dobra, tak, do, do poniedziałku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć nap-, możecie napisać w komentarzach, jeszcze będę brał pod uwagę, e, co, e, co, co nagrać, a we wtorek już będę nagrywał, albo do, no zobaczę, no tak, poczekam do dwudziestej, do poniedziałku do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, by możecie pisać w komentarze, e, co mógłbym by, bym, bym nagrać, a, a później to już, e, po prostu ja co-, coś, coś tam prędzej wybiorę, wybiorę. Dzisiaj miałem nagrać, e, na-, nagrać odcinek z, z Robloxa. To też będzie pierwszy odcinek w, w, z, z Wormax kropka I O ogólnie chyba. No, a z Robloxa miałem nagrać następny odcinek, ale nie chciało mi się włączyć, nie wiadomo dlaczego, ale dobra. Będzie odcinek z Wormax kropka I O szczerze, ała, so-, sorry za, za to wszystko, ała, za to, za to po-, powiadomienia przechodzą tysiąc pięćdziesiąt osiem na, e, na, na sekundę, ale... Ale oczywiście... E, nie mam co powiedzieć szczerze. <laughs> Nie, nie, nie wiem co powiedzieć. A i czego ja już jestem na, na końcu, na końcu mapy? Nawet nie zauważyłem, jak ja na koniec mapy pole-, poleciałem. To ja tak, e, biegam, biegam i <laughs> jakoś to tak wychodzi.
Koronawirus, COVID dziewiętnaście jest, <laughs> szczerze trochę ludzie mnie już wkurzają z tym, z tym tam e, koronawirusem, bo, bo wszyscy się nazywają tylko COVID dziewiętnaście albo koronawirus i tak dalej, takie różne. <laughs> Więc po prostu to szczerze trochę jest takie już denerwujące. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żeby, e, czy, czy może nie. Napiszcie w komentarzu, czy, e, czy was też to wkurza, że, że jak gracie w grę, to widzicie osoby, które się nazywają, nie wiem, e, koronawirus, COVID dziewiętnaście albo coś w tym stylu. Napiszcie, czy, czy was to też wkurza właśnie. Bo mnie osobiście naprawdę. Miejmy nadzieję, że nie zginę, bo nie chciałbym zatrzymywać video. Żebyście nie musieli się wkurzać. No, szczerze, o, koleś, ale mi przykro. Ale go zabiłem chyba z, o, z dziesiątego, no rzeczywiście, z dziesiątego miejsca go zabiłem. A i to jakby, jakby, jakbyście się pytali, to tak, gram na, na tym, na, e, te, na tablecie, gram nie na tym, nie na e, laptopie, bo na laptopie szczerze os-, osobiście to naprawdę, nie, nie dlatego, że nie ten, tylko po prostu e, to szczerze nawet nie wiem, co miałem powiedzieć. W każdym razie e, ja, ja nie gram na, na, na laptopie dlatego, że mi strasznie ścinało, bo dość kiepski, kiepski, kiepskie, kiepsko by to wyszło. Powiedzmy, że po, po prostu kiepsko by to wyszło. Ech. Dlatego nie nagrałem tego na, na laptopie, tylko na, na, na tablecie, bo szczerze, bo ja większość, bo większość gier mi na, le, lepiej po prostu się nagrywać na tym, na, na tablecie. Okej. No więc tak. Taki, o, w ogóle to jeszcze jeden tam jest koleś. O, wezmę sobie to i spadam do niego. A w ogóle napiszcie też w komentarzu, czy, czy tęsknicie, e, o, o, to będzie o Fortnite. Napiszcie w komentarzu, czy tęsknicie za starą mapą, czy, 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 i czy wolicie to, tą nową, czy starą. Bo ja osobiście pół, już się szczerze przyzwyczaiłem do, do tej no, no, nowej mapy, chociaż na początku jej, jej nie, nie, nie lubiałem zbytnio, to, to jednak się do niej jakoś tam przyzwyczaiłem. I nawet je polubiałem. Przy okazji zmieniłem swoją ulubioną miejscówkę, bo wcześniej to było, to było Tilted e, Towers, a teraz to jest w zasadzie e, P-, P-, Pleasant Park. Więc e, no póki co i nadal mam tą swój ulubiony domek. E, ogólnie za niedługo powinien być e, jakiś odcinek, może nie wiem, z-, z-, zobaczymy kiedy, ale e, zamierzam właśnie wrzucić z, z Fortnite jakieś odcinki e, też, ale nie, nie, nie wiem kiedy, ale nie wiem jeszcze kiedy, ale e, odcinki będą, więc ten. W ogóle napiszcie, e, kiedy byście chcieli na przykład jakiś odcinek.
Czy byście chcieli na przykład już e, we wtorek, czy może za tydzień, czy na przykład, nie wiem, za miesiąc? <laughs> Napiszcie. Z celu coś tam. A to ciebie na tabeli nie ma chyba. No, on jest taki długi, że naprawdę masakra. Bo co ja użył e, podwójnej długości ma. No, podwójną długość. <laughs> No nic. No nic, po prostu leciem. No okej, jak teraz zginiem, zginę, to po prostu będę kończył już wideo. I tak są w zasadzie sprawy dziesięć minut e, rozmawia rozmawiania, e, nagrywania. E, sorry, bo mi się pomyli, bo wczoraj rozmawiałem prze, przez około chyba siedem godzin, e, po prostu i normalnie e, już mi się my, myli wszystko. Siedziałem wczoraj do, do, też do, do prawie jedenastej w nocy, <laughs> a dzisiaj wstałem o ósmej rano, więc po prostu mi się może mylić i przepraszam za to, mogą się słowa mylić albo coś i po prostu będzie takie kieps, kiepsko dość to wyjdzie, ale... Ale będzie dobrze. Postaram się, żeby było ok. O, on się idzie, on mnie idzie obkręcić, ale miło. Miło z twojej strony. Teraz tak, e, <laughs> wszyscy się dziwią dlaczego, no bo znaczy uciec mogę za pierwszym razem i to będzie teraz. Opcji, później sobie nie ten. Proszę nie przestać teraz tych filmików, no bo <laughs> ja, ja sam teraz nagrałem i nie chcę, żeby ludzie patrzyli, jak to co w ogóle nagrywa. No, <laughs> chyba że ktoś zasubuje też te osoby, to, to, to po prostu to, to, to dobrze. No nie wiem, ja w każdym razie póki co to tam. No, osiem minut, jak będę miał dziesięć tysięcy, może cel to będzie... Nie wiem, dobra, nie. Nie będzie celu, jakoś tak. Jak zginę, miejmy nadzieję, szczerze, miejmy nadzieję, że to szybko pewnie, że, że... O, tysiąc Robux, w ogóle, aj. Czekajcie, widzimy się za chwilę po reklamie. A więc y, jestem już po reklamie. E, no i co, no to tak jak powiedziałem, jak zginę, to będzie powoli kończyć wideo, więc tak jak już mówiłem e, wcześniej jeszcze tego, e, tak jak mówiłem wcześniej, subujcie, z dzwoneczkiem oczywiście, e, lajkujcie i udostępniajcie innym, żeby więcej osób to widziało. I przy okazji zapraszam jeszcze na mojego Instagrama ManiakKotow. Chyba tak, ManiakKotow powinien, powinno być na, na TikTok, na którego rzadko patrzę, chyba się nazywa Ma Ma ManiakKotow podłoga ty. Albo jakoś tak, nie, nie wiem, nie, nie pamiętam szczerze, bo rzadko, tak jak powiedziałem się, rzadko patrzę na TikToka. No i, no i zapraszam na, na kanał e, Fajne rzeczy, tak, na kanał właśnie, te, na, na ten kanał zapraszam jeszcze. E, możecie jeszcze właśnie subskrybować tą osobę. E, ma póki co jeden filmik, ale szczerze z Brawla e, póki co, no ale zapraszam do subowania i je, e, te, tego kanału, mojego kanału, do lajkowania, e, subo, e, udostępniania, pisania komentarzy, co byście chcieli jeszcze właśnie e, w następnym odcinku. Tak jak powiedziałem, to poniedziałku dwudziestej, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć w poniedziałku, do poniedziałku dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć możecie pisać i do zobaczenia w następnym odcinku we wtorek. Pa!